Na pewno każdy z was doskonale zna historię Czerwonego Kapturka, czyli dziewczynki, która została wysłana przez mamę do chorej babci, która mieszka w lesie. Lecz coś poszło nie tak, ponieważ dzisiaj obejrzymy przerażający horror VHS, w którym czerwony kapturek raczej nie przeżyje. Ale kto wie, może ta historia będzie miała happy ending. Lecz zanim zaczniemy, chciałbym wam bardzo podziękować za aż 3,5 tysiąca łapek w górę, które zostawiliście pod ostatnim horrorem VHS trzech małych świnek. Ej, serio, to się wam spodobało. Natomiast dzisiaj musicie pobić ten rekord i zostawić aż 5000 łapek w górę. To wtedy nagram dla was kolejny przerażający horror VHS. A uwierzcie mi, mam jeszcze jeden w zanadrzu. Natomiast w komentarzu napiszcie hashtag wilki, oglądajcie do samego końca, aby dowiedzieć się dlaczego. A ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy i podobają ci się takie odcinki, to nie czekaj i w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj. No to czas zniszczyć sobie dzieciństwo poprzez obejrzenie tego przerażającego horroru VHS, w którym to właśnie czerwony kapturek wyruszy na niesamowitą przygodę, aby zanieść lekarstwa swojej chorej babci w lesie. Lecz coś się wydarzy bardzo złego, dlatego oglądamy i oczywiście zapraszam was na kanał Foxymations, gdzie znajdziecie oryginalny materiał. Oczywiście linka macie w opisie. A tymczasem zaczyna się. O, piękna historia! Tak jest! Chatka, a w chatce prawdopodobnie czerwony kapturek. Zgadza się? Czy może tutaj twórca troszeczkę... O, kochanie, mam złe wiadomości na temat twojej babci. Jest dalej chora i potrzebuje, aby zanieść jej koszyk z cukierkami. Bardziej lekarstwami, ale okej. Nie, cukierki, lekarstwa. Może babcia akurat potrzebuje czegoś słodkiego na ząb. <laughs> Czerwony kapturek. O nie, babcia jest znowu chora. Mhm. Muszę jej zanieść koszyk z cukierkami. O tej godzinie? A, bo już jest pewnie późno w nocy, ona musi to zanieść. Tak, pewnie, musisz to zrobić. Nie wiem, czy tego potrzebuję. You take her... O, jest bardzo chora. Jest bardzo chora. Okej. Dobrze, mamo, zaniosę jej to. Gdzie jest koszyk? Zaczyna się jak zawsze niepozornie, tak samo jak bajka. Koszyk pełen lekarstw albo cukierków. Znajduje się na stole. Okej. Okej. Oh my god, to się źle skończy. Czerwony kapturek. Wzięła koszyk i idzie. Okej. Bądź ostrożna, córeczko. I pod żadnym pozorem nie rozmawiaj z nieznajomymi. Tak jest, nie rozmawiaj z nieznajomymi wilkami, bo to się może źle skończyć. Dobrze, mamo, odpowiedział czerwony kapturek grzecznie. I poszedł. A w zasadzie to poszła. Uuu, w nocy. O mój Boże, tu jest tak ciemno. Całe szczęście mam latarkę. No way! No way! Dobra, ma latarkę. Okej, that's kinda połączone. Muszę się śpieszyć, zanim coś złego stanie się babci. Ciekawe, co się stało z babcią. O.
Co to jest? Aha, to jest jakby, że ona idzie dalej. I ma latarkę, okej, w oryginalnej bajce nie miała latarki, bo to działo się w innych czasach, ale okej, tutaj ma latarkę. Tam chyba miała latarnię. Co to jest? To nie jest wilk raczej. Co to jest? Martwy zwierzak? To pies czy lew? Czy co to jest? Ej, to jest wilk? Nie, to nie jest wilk, to jest niedźwiedź? Aha, to spojrzenie... To jest miś! Tak, teraz widzę, to jest creepy miś, który jest dead. Okej. Nie przejmuj się, czerwony kapturku, idź <laughs> Króliczek. Króliczek.
He did it. You need to run. Get out of here as fast as you can. Go now.
Musisz uciekać. Uciekaj stąd najszybciej jak się da. A, lecz czerwony kapturek pewnie nie posłuchał. Powinienem mówić nie posłuchała, ale nie wiem czemu, czerwony kapturek bardziej mi pasuje do męskiej formy. Okej, nie rozmawiaj z nieznajomymi, tymczasem wilk za czerwonym kapturkiem. Aha. O Boże, to się tak źle skończy. O, i ogólnie są dwie części, więc obie dzisiaj obejrzymy. Nie wiem, do czego nawiązuje druga, ale pierwsza to jest chyba po prostu czerwony kapturek, a dalsza część nie wiem, więc jestem ciekaw, co to będzie. Czy będzie... <laughs> Za tobą, za tobą, wilk jest za tobą! Oj, oj, oj. O, o. Okej, zorientowała się, że coś jest nie tak. Mhm. No i co, uciekniesz? Zrób cokolwiek. O! Get out! Get out!
Hello, little girl. What are you doing at this forest at this time?
Co cię sprowadza do tego lasu o tej godzinie? O! <laughs> Typowa twarz youtubera. O! <laughs> Kim ty jesteś? No widać przecież, że wilk.
I'm just a wolf. Where are you going, little girl?
Dokąd idziesz, mała dziewczynko? Jestem tylko wilkiem. Bip! <laughs> Ale się wszystko gliczuje. Mama powiedziała mi, aby nie rozmawiać z nieznajomymi. Mhm. To oznacza, że...
But you can trust me.
Możesz mi zaufać.
I'm your new friend now.
O, będę twoim przyjacielem.
Where you go?
<laughs> Gdzie i dokąd? To jest wilk z trzech świnek! To jest wilk z trzech świnek. Ewidentnie. Idę do domku babci, jest chora i potrzebuje mnie. Babcia potrzebuje cukierków do kawy. <laughs> Nie, ona nie może wypić kawy bez cukierków. Musi być coś słodkiego do kawy.
Thanks for telling me. See you later.
Dziękuję, że mi to powiedziałaś. Do zobaczenia wkrótce. Aha.
Mamy wilka. Czy wilk teraz... Zajmę się babcią. A, no tak, bo w bajce przebrał się wilk za babcię. Dobra, zobaczymy, czy czerwony kapturek przeżyje. Zaufaj mi. Granny's house. Tam jest domek babci, a wilk i... Aha, czyli wilk wyprzedził czerwonego kapturka i poszedł do babci. Czy będzie pokazane, jak coś się stanie babci, czy też nie? Jestem ciekaw. Granny House. Domek babci. Zwykły domek babci, gdzie sobie mieszka stara babcia. Jest bardzo chora i potrzebuje lekarstw albo cukierków od czerwonego kapturka. Chociaż w tej bajce były cukierki, ale wydaje mi się, że w oryginale ona niosła nie cukierki, tylko lekarstwa. Takie mam dziwne przeczucie. Dobra, Granny's House. Domek babci. A co w domku babci? Pewnie babcia. Chora. Prawda? I wilk przyjdzie i coś zrobi. <laughs> Babcia! Okej. Kto puka do moich drzwi o tej godzinie? Aha. Mam nadzieję, że to moja córka, która przyniesie... moja wnuczka, która przyniesie mi cukierki. Czyli jednak nie lekarstwa. Babcia potrzebuje coś słodkiego do kawki. Proste. Czyli wszystko git. Kto tam? Czy to będzie wilk przebrany za... Twoja wnuczka, babciu? Czy babcia wpuści wilka? Prawdopodobnie tak. Aha. Hello? Babciu? Chyba babcia jest dead. Chyba babcia jest dead. Zaraz, ta bajka nie poszła w tym kierunku, że wilk zjadł babcię, a później myśliwy rozpruł brzuch wilka i babcia żyła? Tak to było chyba w oryginale. Chociaż to jest horror VHS. Nie przychodź tutaj. To jest horror VHS. Tutaj babcia... He will find you, on cię znajdzie. Tutaj babcia raczej nie przeżyje. Ale kto wie, dobra, jestem ciekaw, bo to w sumie interesting. Muszę się pośpieszyć, zanim coś stanie się babci. To czerwony kapturku, przykro mi. Wilk był straszny, dokąd poszedł? Przykro mi, czerwony kapturku, ale niestety jest mały problem. <laughs> Babcia została skonsumowana przez wilka, prawdopodobnie. Albo i nie. Zobaczymy, oglądamy. Jestem ciekaw, jak to będzie. Jak to się potoczy. Aha. Ona strasznie długo idzie, ten czerwony kapturek. Jakby... Wilk za tobą! Nie obracaj się, nie odwracaj się! Aha. O, było widać go przez chwilę. Czy ona to przeżyje? Ej, może...
Ale ten... Nie śpiesz się, mała dziewczynko. Już się wszystko wydarzyło. Nie ma dla ciebie ratunku. Nie ma dla ciebie zbawienia. Koniec. To już... Dobra, domek babci. Okej. Zobaczmy, czy to będzie... Babciu, czemu masz takie wielkie oczy? Babciu, czemu masz takie wielkie uszy? Dobra, w końcu przybyłam do domu babci. Mogę się schować tutaj przed wilkiem. It's a bit too late, wiesz, kapturku. Dlaczego drzwi są otwarte? O. You know. <laughs> You know if you know. <laughs> Czemu drzwi są otwarte? Czemu babci jest tak ciemno? Mhm. I gdzie jest babcia? No właśnie, gdzie jest babcia? W brzuchu wilka pewnie. Tak mi się wydaje. Czerwony kapturek się rozgląda. Czy znajdzie babcię, czy też nie? Zaraz się wszystkiego dowiemy. Aha. Ktoś puka. O, wilk. Wilk tam jest, tam jest wilk. Co jest? Wilk jest coraz... Znaczy, czemu wilk patrzy przez okno? To jest w sumie pytanie dobre. Czemu wilk patrzy przez okno, skoro miał być przebrany za babcię? Dziwne. No ale dobra, zobaczymy. Muszę się ukryć, zanim to coś mnie znajdzie. Mam nadzieję, że babcia jest za tymi drzwiami. Drzwi do sypialni, czyżby to było to? Czyżby to było to? Drzwi do sypialni? A może babcia jest zdrowa? Może babcia wzięła ten wałek taki, co nie? Do robienia ciasta i przywaliła wilkowi. Dobrze, babciu, przyniosłam ci koszyk słodyczy. Gdzie jesteś? Gdzie się ukrywasz? A to będzie sypialnia pewnie. Tak, tak, tak. Aha. Babciu? Babciu? Podejdź bliżej. Ej, to nie jest głos babci. To nie jest głos babci. To nie jest głos babci. A... Wow! Babcia dead, tak jak mówiłem. Ale creepy. <laughs> Jakie oczy? Co tu się właśnie odwaliło? Już te słodycze babci nie
Your granny's gone.
O?
Now it's your turn.
Babcia odeszła, teraz twoja kolej. Uciekaj, czerwony kapturku, uciekaj do myśliwego. Albo do leśniczego, już nie pamiętam, jak było w bajce. Nie możesz uciec, nie możesz uciec, nie możesz uciec. <laughs> You can't hide from his mom. He will find you. Nie możesz ukryć się przed jego mamą, on cię znajdzie.
Okej. O nie! Czyli mama też zginie? No way. Mama czerwonego... To będzie zupełnie inaczej. Mama czerwonego kapturka też zginie. No to zobaczmy drugą część, która ma na szczęście napisy, więc będziemy w stanie wszystko zrozumieć, a ja nie będę musiał tłumaczyć. Okej, druga część, czyli w momencie się skończyło, gdzie wilk przybył do mamy czerwonego kapturka. A teraz jesteśmy w jakimś pokoju, są dziwne obrazy. O! Mama czerwonego kapturka is dead. Czerwony kapturek is dead? To jak to się zakończy? Babcia, wszyscy główni bohaterowie dead. Jak? Wait, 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 wait. Skoro wszyscy są dead, no to gdzie jest happy ending? Może to będzie horror bez happy... Leśniczy. Albo myśliwy. Where are you? Gdzie jesteś? No właśnie. Kiedy to wszystko się wydarzyło? Ha? Kiedy my wszyscy zginęliśmy? Hansel. Hansel chyba mi pisaliście, że to jest właśnie myśliwy. Albo leśniczy. Zabij wilka. Dobra, czyli on żyje ostatecznie. <laughs> Dobra, czyli mamy kolejnego głównego bohatera. Jest! Jestem w lesie. Gdzie ten wilk... W lesie, w którym wilk zamordował ludzi. 3 osoby zginęły. I kilka zwierząt. Wow. Muszę po prostu zabić wilka i opuścić to miejsce. Proste zadanie. Zabić wilka i będzie happy, kinda happy ending, bo w sumie nie można mówić o happy endingu, gdzie już 3 osoby zginęły. Dobra, panie leśniczy, wydaje mi się, że... Myśliwy czy leśniczy? O! Kolejny dead animal. Okej. Spodziewałem się, że je tutaj znajdę. No, dokładnie tak. Tylko pytanie, gdzie jest wilk? Bo on jest jakby... No, <laughs> kolejny dead animal. Wow!
He's not just a wolf. You need to kill him. He has our souls. Save me, please.
Uratuj mnie, proszę. Okej, a uratuj nasze dusze. Dobra, okej, teraz wszystko się zgadza. Teraz wszystko się zgadza, czyli on musi uratować ich duszę. Muszę mieć halucynacje. Jakim cudem te martwe zwierzątka są w stanie gadać? Nie mam pojęcia, jakim cudem są w stanie gadać, ale jedno jest pewne. Wilk jest gdzieś w pobliżu. Prawdopodobnie w chatce babci? Tak mi się wydaje. Okej, wydaje mi się, że to jest domek jednej z ofiar. Tylko pytanie, czy to jest domek babci, czy to jest domek tej matki czerwonego kapturka?
To dobre pytanie. <laughs> Czy on ma AK-47? Przepraszam bardzo. Czy nie powinien jako myśliwy mieć strzelby? Nie ma tu nic w tym pokoju. Klucz masz przecież. Klucz jest do czegoś potrzebny. Do otworzenia jakichś, nie wiem, sekretnych drzwi. Albo nie wiem, nie mam pojęcia. O, to jest dom matki. Albo babci w sumie, bo też może mieć zdjęcia swojej córki. To jest jakby całkiem logiczne, ale pytanie... Pytanie skąd i dlaczego są tutaj te zdjęcia? Okno. Oj. Oj. Wychodzi z tych drzwi czuć smród. Dobra, tam jest pewnie ktoś tam leży. Ktoś tam prawdopodobnie leży, panie myśliwy. O! Okej, chyba domyślam się, właśnie znalazłem źródło tego brzydkiego zapachu. Mama czerwonego kapturka is dead. Aha. Dobra, nie wiem, jak długo w stanie się ukryć. Czuję, że on się zbliża. Zostawiła tę wiadomość przed śmiercią. You'll be next. Ty będziesz następny. No ho, ho! A? Okej, więc to jest wilk. Wilk dostał w oko. Dokąd poszedł? Jakim cudem ten wilk jeszcze żyje? W sensie pytanie, czy w ogóle żyje, bo... Żyje, ej! Dostał jeden nabój w oko i dalej żyje. Za tobą jest. Panie myśliwy. Okej, tylko go poturbował. Wow, <laughs> co jest grane? Jak go tam próbował. Dostał 3 strzały wilk i dalej się trzyma. Jakim cudem? Ja nie wiem. Nie wiem, jakim cudem on się jeszcze trzyma.
Bullets don't work, Hansel. It's too late to save them.
What? Okej. Dobra, muszę uciekać, zanim mnie dorwie. Zgadza się, lekko cię podrapał, ale jak tak dalej pójdzie, to zginiesz. I źle się to skończy, bardzo źle. Aha. Wilk wrócił. Wilk jest nie do pokonania. Wilk jest zbyt potężny, żeby go pokonać. <laughs> Ten jak ucieka. <laughs> Ledwo co oddycha, ale daje radę. Wow. Jest i wilk. Dawaj, uciekaj. Muszę znaleźć miejsce, aby się ukryć. Okej, no niby spoko, ma strategię, tak? Więc jest szansa, że on to przeżyje. Okej, to musi być domek kolejnej z ofiar. Muszę się tam schować natychmiast. O nie, tam będzie i kapturek, i babcia. I oboje będą dead. Granny House.
I'm coming for you. Idę po ciebie. Skończysz tak jak oni. Martwy, po prostu. Albo i nie. Oj, ktoś się dobija. Wychodzi na to, że... O! Nie może otworzyć tych drzwi. Nice, nice, nice. Dobra, czyli zabarykadował się. Mądra decyzja w sumie, nie ma co ukrywać. Barykada to dobry pomysł. Okej, wydaje mi się, że przestał walić w te drzwi. Okno! Czyli wilk wlazł oknem. Okej. O nie. O nie, przybył oknem. Dobra, to już chyba po myśliwym. To już chyba po myśliwym. Okej, on na mnie poluje. Jeżeli nie oglądaliście bajki o trzech świnkach, którą jakiś czas temu, właściwie bajki horroru VHS, to polecam sobie nadrobić. Koniecznie, bo tam będzie dalsza część jakby tego, co się teraz dzieje. Więc jeżeli nie oglądaliście tamtego odcinka, to warto obejrzeć ten, a później tamten, albo tak, najpierw ten, a później tamten. Dobra, co on jej zrobił? No jak to co? Po prostu ją rozszarpał. Co jest za tymi drzwiami? Za tymi drzwiami jest prawdopodobnie babcia. Tak mi się wydaje. Powinna być babcia. Albo to, co z niej zostało. Okej. Czuję, że z tych drzwi wydobywa się jakiś potworny, niezbyt przyjemny zapach. Tam jest babcia. Idzie chłop, ledwo co żywy. Dobra, jestem ciekaw, czy pokona wilka. Jakby wilk już dostał 4 strzały, 4 kulki przyjął. I dalej się trzyma. Yep, that's granny. Kolejna ofiara. Nie chcę być następny. Chyba to idzie w tym kierunku, że panie myśliwy będziesz następny. Tak to wygląda. Ale lepiej, żebyś nie był następną ofiarą. I miejmy nadzieję, że tak też jest i wilk. Raz, dwa, trzy. Trzy kulki.
You have nowhere to escape.
Nie masz dokąd uciec.
Your fate is sealed. You will end up like them.
Skończysz tak jak oni. Oj. Może da radę. Może da radę. Może jakoś, nie wiem. Nie byłeś w stanie ich uratować. Jesteś porażką. O, o. Kłopoty. Zasłużyłeś na taki los. O!
Co on mu robi? Czy on mu rozszarpał twarz? Ej, chyba tego nie Okej, pokazali. It's not that bad, you know? Nie wygląda to tak źle. Zagoi się. Jedna ofiara. Druga ofiara. Trzecia ofiara. Jej, dzieciństwo zniszczone. Czerwony kapturek zakończony bardzo, bardzo źle. Tak zwany bad ending. Bez możliwości zrobienia good endingu. Wszystkie ofiary. A także myśliwy, który jeszcze żyje. Który nie był nic w stanie zrobić, aby powstrzymać wilka. Nie uratowałeś nas. Teraz jesteśmy skazani na wieczne potępienie. E? Okej. Teraz jesteś jednym z nas, Hansel. O, o. No tak, nie dał rady. W prawdziwej bajce dał radę, natomiast tutaj... You are mine, jesteś mój. You are mine. Aha. That's it, to koniec. Bad ending.